Enginn á stærri þátt í lífi þjóðar, samtvinnast kindin bóndans starfi og lífi. Ef leið henni vel var sól og bjart í sinni, svartnætti ef það þrengdi að fjárhjörðinni.
Heldurðu að maður sé kominn einhvern andskotinn í rollurnar hans Kidda?
Já, ég hef nú ekki talast við í fjörutíu ár. Væri nú varla að taka upp á því úr þessu.
Við erum sko bræður.
Ég er ekki með góðar fréttir. Það er komið upp riða hjá bróður þínum.
Er það ekki bara líklegt að verði skorið niður hjá okkur báðum?
Þetta er í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum.
Við greiðum fyrir hverja kind sem er fargað. Hefurðu eitthvað hugsað út í framtíðina?
Ég vil að við stoppum þessa vitleysu af.
Og hvernig eigum við að gera það?
Við bara neitum að skera niður.
Þú ert ábyrgur fyrir bróður þínum.
Hvar eru kindurnar?
Hvað eru þær margar?
Kiddi, þú verður að hjálpa mér. Þeir eru að koma.
Piątka z
A ty? Piątka z historii.
Przybij piątkę tygodnikowi podhalańskiemu. Wystarczy dostać w szkole piątkę, szóstkę, słoneczko lub uśmiechniętą buźkę, a później wypełnić kupon wycięty z tygodnika podhalańskiego. Wysłać go do redakcji. To szansa na wygraną. Możesz dostać koszulkę i zaproszenie do McDonalda, a w finale wygrać wycieczkę dla całej twojej klasy. Pamiętaj, ocena na kuponie musi być potwierdzona przez nauczyciela. Wszystkie szczegóły znajdziesz w najnowszym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego. Nowotarżanie protestowali przeciwko zbyt niskiemu wyrokowi za morderstwo.
Obniżenie wyroku z dożywocia do piętnastu lat to jest dla nas policzek.
Przyjaciele i gwiazdy estrady nie zapominają o ciężko chorym Karolu. Arnold zbiera pieniądze na stację meteorologiczną. Państwowej Szkole Muzycznej w Zakopanem stuknęło siedemdziesiąt lat. Nowy kod Leonarda da Vinci czy Ewangelia według Macieja Pinkwarta. Felietonista Tygodnika Podhalańskiego wydał kolejną książkę.
Dwa lata temu, w dniu swoich imienin, na nowotarskim rynku został zamordowany dwudziestoletni Andrzej Krzysztofiak. Morderca Dawid M. kilkakrotnie dźgnął nożem oczekującego na wejście do klubu nocnego mężczyznę. Cios w głowę okazał się śmiertelny. Sąd w Nowym Sączu skazał mordercę na karę dożywotniego pozbawienia wolności. Sąd apelacyjny w Krakowie zmniejszył ją do piętnastu lat więzienia.
Jak myśmy z tego Krakowa jechali, to, to ja po prostu czułam się, no, jakbym dostała w twarz. No bo to ja już to powiedziałam, ale jak myśmy z tego Krakowa jechali, no to mówimy, no co robić, no. Wszystko mi przed tymi, przed oczami tak y, mignęło i te sprawy w Sączu, i ci świadkowie, ci młodzi ludzie, co przychodzili, niektórzy nawet nie chcieli, bo się bali, mówi, no ja pójdę, dostanie parę lat, a później ja będę się bał.
Strach padł nie tylko na świadków zdarzenia, ale i na mieszkańców Nowego Targu. Decyzja sędziów podważyła ich wiarę w niezawisłość sądów. W sobotę setki nowotarżan protestowało przeciwko niesprawiedliwemu wyrokowi.
Dlatego, żeby po prostu wesprzeć rodzinę w tym wszystkim i naprawdę, żeby, żeby była jakaś ta sprawiedliwość, bo po prostu no to jest, to jest skandal. No to jest skandal, tak, tak niski wyrok w takiej sprawie, takie brutalne zabójstwo i to się po prostu w głowie nie mieści.
Sama mam syna, w sumie dwóch synów, jeden ma siedem lat, drugi ma dopiero półtora roku, ale naprawdę boję się, co będzie, kiedy za kilka, kilkanaście lat na przykład jak wyjdą gdzieś na imprezę czy na jakieś spotkanie, co się stanie po prostu, czy oni wrócą, czy nie wrócą, bo jeżeli taki jest wyrok, ktoś dostał piętnaście lat za takie straszne zabójstwo, że tak powiem, no to to może być potraktowane jako zachęta dla innych zabójców.
Akcję wsparła rodzina oczekująca na wyrok dla mordercy, który brutalnie zamordował i pogrzebał w listopadzie Michała Marka.
Bo chcemy, żeby sprawiedliwość była i, i, i wyroki, które, które, na które zasługują oprawcy naszych najbliższych, dotknęły ich w, w całości.
Akcję protestacyjną wsparł parlamentarzysta Edward Siarka.
Po rozmowie z panem ministrem Ziobro jestem pewny, że dołoży wszelkich starań, aby była rewizja tego wyroku i aby ten nieszczęsny artykuł sto czterdziesty ósmy Kodeksu Karnego był przez sądy stosowany tak, aby nie było takich dylematów, o których dzisiaj mówimy. Pan minister to obiecał, że tak będzie.
Bilety na koncert charytatywny dla Karola Stopki rozeszły się w ciągu dwóch godzin. Na wydarzenie zorganizowane przez Szymka Hycmagdzina z zespołu Future Folk przybyły gwiazdy estrady nie tylko z Podhala.
Który ciągle trwa i taka mała życia garść nie więcej, taką siłę, którą w sobie mam.
Wsparcie finansowe da ogromnie dużo dla niego, ale, ale nasze tutaj, nasze wspólne energie, nieważne kto z jakiego miejsca pochodzi, ważne, że się spotkaliśmy i możemy mu tę energię wysłać.
Za sprawą gwiazd występujących na scenie, energia udzieliła się widzom po brzegi wypełniającym gościnne kino Sokół. Hojnie zareagowali na licytację zgromadzonych przedmiotów, jak zwykle fachowo poprowadzoną przez Kubę Meglicza.
tysiąc trzysta, tysiąc trzysta złotych po raz pierwszy, tysiąc trzysta złotych po raz drugi, tysiąc trzysta złotych po raz tysiąc czterysta, brawo, tysiąc czterysta. Może pan przekaże koledze piłkę, żeby się troszeczkę podkręcił. tysiąc czterysta złotych po raz pierwszy, tysiąc czterysta złotych po raz drugi, tysiąc, tysiąc pięćset, pomogło.
Dzisiejszy wieczór jest dowodem na to, że ludzie tak naprawdę są bardzo otwarci, bardzo życzliwi, yy, hojni. Potrafią się w takich czasem krytycznych momentach scalić i rzeczywiście tak naprawdę pomóc.
Kolejny koncert dla Karola odbędzie się już dwudziestego pierwszego lutego w Łopusznej. Pieniądze dla utalentowanego ucznia zakopiańskiego Kanara, chorego na raka, można również wpłacać na numery kont widocznych na ekranie.
Nie zapomnij o tej Hance, serce, dusza, no i ciało, tylko jedno ino śmiało. Hej, Janicku, szwarny chłopce, może zrobić.
Odkrył biegun zimna w Kotlinie Nowotarsko-Orawskiej. To miejsce, w którym temperatura w nocy, nawet w największe upały, spada poniżej zera. Sfotografował również białą tęczę. Arnolda Jakubczyka poznaliśmy w sierpniu ubiegłego roku, kiedy ktoś okradł wybudowaną i wyposażoną przez niego stację meteorologiczną. Policja do tej pory nie znalazła sprawców. Jak na łowcę mrozów przystało, Arnold nie zamierza się poddać. Ponownie wyposażył klatkę w instrumenty do pomiaru, jednak na zabezpieczenie jej przed kolejną kradzieżą zabrakło już pieniędzy. Arnold chciałby również rejestrować pomiary drogą elektroniczną. Jego prośbę o wsparcie znajdziecie na stronie polak potrafi kropka p l. Darczyńcy zostaną uhonorowani zamieszczeniem nazwiska na tablicy przy stacji badawczej. Najhojniejsi będą mogli zajrzeć do klatki meteorologicznej i na własnej skórze przeżyć sierpniowy mróz. Tradycje edukacji muzycznej sięgają w Zakopanem czasów jeszcze sprzed pierwszej wojny światowej, ale pierwszy dzwonek w prawdziwej szkole muzycznej zadzwonił pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Cztery lata później placówka została upaństwowiona. Przez wiele lat siedzibą był budynek znajdujący się do dziś na Placu Niepodległości.
To był stary budynek, klasy były słabo wyposażone, ale była tak miła atmosfera i tak przyjemnie się pracowało i uczyło. Dzieci były zaangażowane, były nieprawdopodobnie chętne, rodzice byli zaangażowani, No poniekąd była to szkoła elitarna.
Obecnie do szkoły uczęszcza stu czterdziestu uczniów. Nauka gry na instrumentach przebiega w systemie indywidualnym i grupowym.
Popularne są bardzo instrumenty smyczkowe, skrzypce, zwłaszcza tutaj na Podhalu to jest związane z muzykalnością tutaj <laughs> dzieci góralskich i z tym środowiskiem lokalnym. No a na fortepian też mamy zwykle chętnych, także że to są takie instrumenty popularne. No i muszę jeszcze wspomnieć gitarę, bo też cieszy się dużą popularnością ten instrument.
W szkole kształci się również słuch. Dzieci poznają historię muzyki, biorą udział w zajęciach z rytmiki.
Mamy fantastyczną młodzież, naprawdę dzieci tutaj y, uczą się niezwykle szybko, są niezwykle chłonne, pracowite i wydaje mi się, że mają jakiś taki gen muzyczny, który odkrywam za każdym razem, kiedy jestem z nimi na lekcji.
Młodzi artyści często występują na scenie, nie tylko w szkolnej auli, ale również przy okazji wydarzeń organizowanych w mieście. Aby uczcić siedemdziesięciolecie szkoły, uczniowie wraz z nauczycielami dali kilka koncertów poświęconych patronowi szkoły, Mieczysławowi Karłowiczowi. Magdalena to postać tajemnicza, to z niej Jezus wypędził siedem demonów. To ona, zgodnie z Ewangelią świętego Jana, namaściła nogi Chrystusa olejkiem i wytarła swoimi włosami. Ladacznica czy żona Jezusa próbują odważnie interpretować przekaz współcześni. Poznajcie historię Magdaleny, napisaną przez Macieja Pinkwarta.
Doszedłem do wniosku, że trzeba zabrać się za Ewangelię i przeczytać ją ze zrozumieniem, dołożyć do tego kilka apokryfów, wgłębić się w teksty z Qumran i zobaczyć, co z tego zostało na Zachodzie. Oczywiście to nie jest książka historyczna, to nie jest książka religijna, to nie jest książka antyreligijna, jest to powieść drogi.
Miejscem, które zainspirowało autora, jest francuskie miasteczko Sainte-Marie de la Mer, Marię z Morza. To tu kończy się morska podróż najbliższych Jezusa już po jego ukrzyżowaniu. Tu do dziś Cyganie czczą świętą Sarę, domniemaną córkę Magdaleny. Powieść Pinkwarta jest pełna pytań o ludzkie losy, ale również o europejskie korzenie.
To nie jest książka o religii i jeżeli użyłaś sformułowania Ewangelia według Macieja Pinkwarta, to jest to tylko żart. Jest to może Ewangelia, może dobra nowina polega na tym tutaj, że ja opowiadam historię, która kończy się tym, że miłość przetrwa i że znosi straszliwe Trudy, by przezwyciężyć własne opory wobec czegoś nieznanego, ale musi polegać na zaufaniu. Ufamy, że to, co robimy, chociaż może nie dostrzegamy bezpośredniego sensu i w tym, co robimy, ma jakiś cel i tym celem jest wiara w drugiego człowieka.
I am nature's greatest miracle! Hello, operator. Give me the number for nine one one.